Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło, bo ja pragnę jej, jej, bo
Grzesiu, czy ty aby na pewno jesteś pewien, żeś jest pijany? Pytam, bo nie chcielibyśmy tak bardzo, by serial już w tym odcinku się skończył. Może od dawna nie byłem naprawdę pijany, ale wiem na pewno, czym jest trzeźwość, a jest ona stanem głębokiej pustki w moim sercu i układzie krwionośnym. Tak pytam, bo jeszcze nigdy nie widziałem, abyś się bujał. Choć po prawdzie to trochę to niesprawiedliwe, bo Grzesiu znowu się najwięcej uchlął, a i tak zazwyczaj wypiją nam połowę prowiantu. Oj Samosik, nie narzekaj, ty i tak piłeś tylko nałęczowiankę i nawet harnasia za siebie przelewałeś. Nasz kochany Menelu, wiesz, że w tej misji nie mamy jak ci pomóc, ale zawsze możesz na nas liczyć.
Nie widzę zbytnio sensów w tej twojej deklaracji, ale dziękuję za okazanie uczuć wyższych. Przywieźć wam coś z Atlantydy? Ja chcę małą syrenkę i kucyka do tego. A ja żel do włosów łonowych, bo też mi zaczynają zwisać. Ja bym prosił odkurzacz wodoodporny, przyda mi się, jak wrócę do zawodu. No ja to bym wszamał jakąś dziewicę, także jakby mieli jakąś niepotrzebną na zbyciu, to mógłbyś. Ja chcę konia morskiego, żebym se mógł na nim Wisłą pływać. Jo bym se chciał jakową ściuposkę, ale taką co to ona potrafi piorunami szczylać. Ja chcę taku superancki sztuczny ogon, bo ten prawdziwy to już mi ze trzy razy odpadł. A ja chcę placka. Lubię placki. Ludzie i nie ludzie, to że wam się w głowach, w waszym beztroskim, wolnym od troski myślenia dzieciństwie pomieszało, to ja wiem, ale żeby wam się za przeproszeniem w dupach poprzewracało, to żem się nie spodziewał. Nara wyłudzacze. Dobra, to kto bierze jego komórę?
A zatem moje marzenie się spełniło. Zawsze chciałem odkryć Atlantydę, ale nigdy nie mogłem znaleźć na mapie Oceanu Atlantyckiego. Ale teraz okazało się, że największa tajemnica ludzkości spoczywa sobie na dnie Wiślanego Zalewu Warszawskiego. Może my Polacy jesteśmy potomkami tego ludu podobnie jak przodkami starożytnych Sarmatów. Kto wie, jakie tajemnice kryją te ruiny. Sensacja może kryć się za każdymi drzwiami.
Bum, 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 siakalaka. Bum, cyk, cyk, tralala. Bum, cyk, cyk, tralala. Łapa ciapa, bum, ciele bęc. Dup trapi cię żonse po lytkach?
Widzę, że nawet Atlantyda uległa destrukcyjnym rządom Tuska. A może tajemnice zaginionego lądu nie są jeszcze gotowe, by ludzki umysł mógł je ogarnąć? Może pójdę zobaczyć, gdzie tu jest jakaś apteka, albo barek. Uwaga, co to jest? Nie ma kości, nie ma mięśni, a jak wdepniesz, nie zachrzęści? To jest jakieś gówno, a nie zagadka, pewnie sam je wymyśliłeś przed chwilą. No właśnie, to jest gówno. A już myślałem, że chodziło o mnie. Dobra, teraz zagadka dla Samosika, bo on narzeka, że ma mało kwestii i ogólnie mu się nudzi. Górolu, co to jest? Kradnie z chomika, ma w dupie prawnika, a jak grożą mu banem, on i tak nie znika? Teoria wyższości klasy góralskiej nad klasą arystokratyczną. Chciałem tylko mądrze zabrzmieć. Powiem tak, robi się nieciekawie. Poza tym, że zaczynam trzeźwieć, to jeszcze ni cholery nie wiem, w którą stronę mam pójść. A jak ktoś wytrzeźwieje całkowicie, to jak karetka do niego dojedzie w tym burdelu, co? Ło mój ty Bozie. Tam widzę jakąś butelkę, to chyba nie może być Fata Morgana. Jest okazja sprawdzić, co pili starożytni. Po tysiącach lat może trochę capić, ale po wypiciu sików pod nazwą amerykańskiego piwa nic mnie już nie ruszy. Aby wymienić filtr w pralce, po prostu musisz strzelić z bańki w te kółko na dole. Wylewa się trochę wody, także musisz uważać, by nie zalać sąsiadów.
Już raz tak miałem, ale jakby co to zwalaj winę na rządy Tuska. A no i polecam turboszczotę do odkurzacza, dzięki niej ocalono wiele domów. Przedtem tak tarłem dywan, że aż się podpalił. No i pamiętaj o zakładaniu specjalnych rękawic pancernych przy zmianie pieluch. Wiele osób mówi, że panuje teraz era bezstresowego wychowywania dzieci, ale ja mam to za przeproszeniem w dupie. Jak jeden gnoje rzucił mi obesranym pampersem w ryj, to zrzuciłem go z balkonu z dziesiątego piętra i od razu mówię, że nie wiedziałem nic o żadnym basenie. Także jakby coś takiego tobie się przytrafiło, to pamiętaj, żeby najpierw wsadzać je do worka. Ale tak ogólnie to ja dzieci naprawdę kocham. Jak pracowałem jako kucharka w przedszkolu, to dzieciom nigdy nie plułem do talerza, tylko czasem do kompotu, żeby wiedzieli, że życie to nie je bajka, jeno bitwa. A tak to za dobrze by mieli i wszyscy wyjdą kiedyś na ludzi. Żuran, czy twoja mamusia nie głaskała cię przypadkiem za mocno patelnią po głowie? Mamusia nie umiała korzystać z patelni, bo była niedźwiedziem. Nauczyła mnie twardości po tym, jak na moich oczach pożarła stado wilków. E, a mój tatuś jest szatanem. Szpanujesz smoczek. Nie naprawdę. Całymi nocami czytał Necronomicon, a potem recytował na pamięć diabelskie zaklęcia. A żona tylko czekała, aż zgasi światło. Przed użyciem skonsultuj się z psychiatrą lub księdzem, albowiem pochopne picie gorzały ze smoczego moczu niechybnie zagrozi twojemu zdrowiu umysłowemu. Jasna dupa. Tu są takie skarby i artefakty, o jakich nie śniło się fantastom, filozofom i moim kumplom z ławeczki. Jesus kutwa, ja nie piję. Jeżeli mam umrzeć, to po największej fazie mego życia. Ale zaraz, ja muszę przecież zanieść artefakta na powierzchnię. Zresztą w jaki sposób ta wódeczka ma pomóc mi w pokonaniu sekty abstynentów? Dżergosławie, to nie jest skarb, którego szukasz. Ktoś ty, czy jesteś głosem w mojej głowie, który każdy poważny alkoholik powinien uaktywnić po wielu latach pracy? Nie obszczy mu, że jestem jakimś gościem z ulicy, który został z miejsca wzięty do roli narratora. Pan reżyser uważa, że jesteś niestety za tępy, by wyjść z tego bajzlu cało, więc jako narrator muszę ci podpowiadać. Ty jesteś sufler, nie narrator, i powiedz temu gościowi, że jak pod moją chałupę nie zajedzie wagon gorzały, to niezależny samomyślący związek zawodowy Meneli zastrajkuje przed jego obesranymi pegierami. Dobra, już mówię, bo faktycznie taśma leci. Podnieś tę butelkę.
Widzisz, to jest prawdziwy artefakt, butelka to tylko narzędzie do bezpiecznego wyjścia z tych ruin. Ale jak, co, gdzie, za ile, dlaczego tak drogo? Pomyśl. Słucham? Ku**wa, oblej ich menelu. Firebolek. I tak oto smoczy mocz uratował mi życie fizyczne, rujnując tym samym moje zdrowie psychiczne. Boże, co ja teraz będę pił, jak ja będę mógł wziąć do ust jakikolwiek alkohol, jak nawet nie spróbowałem tych delicji? Ale przynajmniej znów jesteś bohaterem Rzeczypospolitej i jesteś na tyle uchlany, że możesz bez problemu wrócić na ląd i dalej kręcić ten produkt kinematografii polskiej amatorskiej. O dzięki, i tak tego serialu nikt nie ogląda. Ha. Ha ha, a teraz niech ktoś ku**wa włączy w końcu te światło. Patrzcie, to cud. To Czesiu Wodnik. To pan jeziora. Przyniósł nam Excalibura. Chu, ja za przeproszeniem, a nie skarbusia. Żebyście widzieli, co ja tam widziałem, co takiego tam straciłem. Moje życie nie będzie już miało takiego sensu. Potrzebuję pomocy psychologa. Ja chętnie ci pomogę, Dżergosławie, w dojściu do równowagi psychicznej. Ja jestem co prawda szaleńcem, ale zrównoważonym. Psychologa nie psychola jełopie, to jest różnica. Czekaj ta, dostałem es em es-a od tego bezranego dziada. Masz, Czesiu, swoją komórę, pilnowałem ci jej, żeby nikt nie zabrał. Niemyci murzyni, zapijaczeni debile. Ruszcie dupy na północ, budzimy rycerzy dziewięciu promili. Aha, i życzcie zdrowia mi i moim dzieciom. Jeżeli to ma być jakiś moment w tym serialu na emocje, to ja to tak skomentuję.